Codziennie niecodzienny dzień. Codziennie niecodzienna noc. Codziennie odchodzi ktoś w cień, codziennie też rodzi się ktoś. Wśród codziennego dnia, w codziennym na ziemi miejscu. Codzienni ludzie jak ja, z codzienną pustką w sercu. Codziennie wciąż bardziej czekamy, lecz bezsilności mackami dotknięci, na sposobność niecodzienną czekamy, by los nasz codzienny poświęcić niecodziennej sprawie, której jeszcze nie znamy.